Witajcie kochani na naszym kanale, tu Meri.
I Mario. I tym razem taki relaks z ekstraliniami.
Tak.
Zobaczymy, co te zdrapeczki w sobie kryją.
Każdy wszystko tutaj zna o tych zdrapkach, bo najbardziej lubiane są właśnie wszystkie linie, krzyżóweczki. My mamy po kolei, zobaczymy, bo czasami jak drapaliśmy sobie tak do kawusi czy wieczorem, to się nam bardzo często zdarzały właśnie po kolei wygrane. Ale zobacz,
Niekoniecznie w tych numerach, ale po kolei ułożone.
ale to <laughs> przeważnie to jest poza kamerą i to jest to najgorsze. No ale trudno, ale się cieszymy, że wtedy jest. Dobra. Także ja mam, widzicie, 17, Mariusz ma 16, to ja zaczynam może, czy ty?
Tak, proszę bardzo.
Możesz ty.
Nie, nie, proszę bardzo.
Nie? Dobra. No to ja będę przesuwać. Jeszcze nic tutaj nie mam. A teraz będę szukać wiatraczka. <clears throat> Czekajcie, wiatraczek. Szukamy wiatraczka. Czy on tu w ogóle był? Nie mamy. Uuu, nie widać, to niedobrze.
Nie widać go.
Laczęta, laczęta były na pewno. Gdzieś ja je widziałam. O, tutaj są. Dobrze, i jeszcze tu. Pięknie. I jeszcze w czerwonym okienku. Dobra. Następny symbolik to są rolki. Rolki, szukamy rolek. Szukamy rolek. O, tu jeszcze klapeczki. Widzisz? Nic nie mówiłeś. A ja przegapiłam.
Oj, tu.
Ojejuś, jak dużo przegapiłam. <laughs> Ale to się zawsze znajdzie.
Teraz.
Ale rolek nie ma. A przegapione były <laughs> klapeczki.
No właśnie.
A ty nic nie powiedziałeś. Zawsze tak pilnujesz tego, nie? Dobra, i teraz mamy łódź. No to dajcie kluczyk, to by były dwie linie. Zobaczcie, kochani, tu i tutaj, nie? Kluczyk, klucz. O, jest linia!
Ej, poczekaj, poczekaj, ty łódki szukasz, a nie kluczyka.
Co ja robię?
No szukasz łódki.
Jezu, ja to cieszę się, że linia, co ja porobiłam?
Na razie nic, bo dobrze tutaj zrobiłeś.
A ja mówię, żem chciała, prawda?
No, tak.
No właśnie, dobra, ja łodzi szukam jeszcze raz. Pu, pu, od nowa.
Dobrze, że kluczyków nie zdrapałaś.
Jedziemy? <laughs> Ale już chciałam. Ale mamy jeszcze tutaj łódź. Już tak się cieszyłam, że oj, a będzie? <laughs> No, niestety.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, może.
Może za momencik.
Dobra, szukamy leżaczka. Mhm. Leżak, leżak, leżak. Oj, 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 nie mamy.
Też nie spostrzegłem.
Dobra, następne to będzie ptaszek.
Czy on tu był?
Tu nie ma, tu tak, są.
A, były. Okej.
No, tutaj mamy i tu mamy.
Dobrze. I gdzieś jeszcze ptaszek? Nie, już nie. Kolejny symbolik to jest cytrynka. Cytrynka.
No na szczęście kilka widać.
Są. Tak. To gdzieś tu jeszcze się pokaże.
No tu na dole chyba już nie.
Już nie ma. Dobra. Teraz szukamy piłeczki, ale piłeczki raczej też nie miałam, ale jedziemy od dołu. No nie. Kolejny symbolik to jest sakwa. Jedziemy szukać sakwy. Jest tutaj jedna tylko, niestety. Słonik. Jedziemy od dołu. Słonik jest tu. Jest tu, ale nic nie chce dać, chociaż jednej linii, nie?
No na razie się tak...
Ajajaj. No i tutaj nie mamy. Kolejny symbolek to jest serduszko, kochani, dla naszych wspaniałych, kochanych widzów.
Nie chcą dać.
Drapię dla Was serduszko. Tu mamy serduszko. Dobrze.
Niestety było tylko jedno.
Ale dobrze, jedno dla wszystkich kochanych <laughs> widzów. Dobra. I teraz szukamy motylka. No przesuń się zdrapka. Tu mamy motylka, tu mamy, <laughs> zobaczcie.
Motylków dużo, ale na razie no właśnie, na razie z liniami to nie bardzo.
<laughs> Nic nie chcę. O, to mogło być. <laughs> Tutaj jest motylek i mamy tu. Co mi zostało? Jeszcze jeden symbolik. Ostatni symbol to moneta, której nie ma.
Nie no, jest tylko
Nie, jest jedna. Tak jest, kochani, jedna. Ale niestety numerek 17 okazał się tym razem pusty dla Meri. Kontrolne, kontrolne, oczywiście różne.
różne.
FN. No, Mario, życzę Ci powodzenia w Twoim numerku 16.
No dobrze, zobaczymy. Może tutaj uda się coś odzyskać.
Obyś tam, wiesz.
I szukamy tak okularów i motyla. Okulary już tu są. Szukamy okulary i motyl. Okulary. Tutaj mamy i motylka.
Motylek.
Tak. No i więcej nie widzę. Następne dwa to są lody i leżak.
Lody to by się mi przydały. <laughs>
Lody i leżak. No leżak już tu widzę. Tak. Tu kolejny.
No.
Lody i leżak. Nie widać, nie widać.
Tu też, o, tu mamy leżak.
Nie.
Znaczy leżak tak, ale lodów nie widzę.
No nie, nie.
Tu jeszcze leżak. Lodów brak. No dobra. Następnie mamy gwiazdę oraz podkowę. Gwiazda i podkowa. Jest gwiazda. Jest i podkowa. Się pod prochami ukryła.
Mhm. Bo widziałam, że coś zakrywają. <laughs>
Gwiazda i podkowa. Tutaj coś tu sobie napoczniemy. Tu też. Tu jeszcze jest gwiazda. No dobra. Kolejne symbole to są. Jest korona i czapka. Czy korona i czapka coś nam tu zmienią? Czapkę mamy tutaj. Korona i czapka. Na razie tutaj nie za wiele. Ani ich nie ma.
Uuu, nie?
Ani tym bardziej nic nie dają.
No.
Wiatrak oraz piłka. Czy wiatrak i piłka coś tutaj dadzą? Piłkę mamy tu. Tutaj mamy kolejną piłkę.
Jak?
Tu mamy wiatraczek. I co? I nic więcej.
No nie. <laughs>
No dobra, zostały nam trzy symbole. To czas na rolki i dzwon. Rolki i dzwon. Rolki i dzwon. Czy coś tutaj da? Mamy dzwon. Tu kolejny. Tu jeszcze jeden. I tu jeszcze jeden. Rolek brak. I ostatni symbol to są balony. To już jedźmy od dołu. Tu mamy balony. Tu mamy balony. Tu kolejne. A tu jeszcze był dzwon.
No.
Dobrze. Tu mamy balony. Tu są. Ale tu nic nie chcą stworzyć.
No, kiełpar, to jeszcze balonik niebieski masz.
A to wyżej chyba. A tu jeszcze, no tak.
A to zielona raczej. No.
Dobra, jeszcze szukamy balonów. Balony, balony. No i tu jeszcze na koniec są na górze.
<laughs> Oczywiście nie tworząc linii.
Nie tworząc. Tutaj się kontrolna, co prawda, tutaj coś sugerowała, ale niestety pozostałe nie chcą się zgodzić z nią.
Niestety nie.
I odcinek okazał się pusty.
No niestety. No, czyli tym razem po kolei 16, 17 okazała się pusta. No, trudno. Nie będziemy z tego powodu płakać.
Podrapaliśmy sobie.
Tak, dla Was.
Relaks był.
Tak, oczywiście tylko dla Was, żebyście mogli coś poglądać. Jak nas kochacie, lubicie to. Ale wiem, że są te osoby naprawdę kochane. Właściwie wszyscy. Wszyscy. I dziękujemy za miłe komentarze. Czytamy komentarze, ale nie zawsze mamy czas odpisywać, wybaczcie.
Jak tylko jakiś czas się znajdzie, to czy Mario, czy ja, to od razu coś odpisujemy i czytamy, odpisujemy, ale nie zawsze ten czas jest taki, wiecie, żeby usiąść i wszystko po kolei zrobić, no. To, co nam należy się, wam należy się. Dobrze, także pozdrawiamy serdecznie, buziaczki, trzymajcie się zdrowiutko.
Zobaczymy się już wkrótce. Pa, pa.
Pa, pa, kochani, pa!